W szabat. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani siostry i bracia, ta dzisiejsza liturgia słowa jest pełna paradoksów. Najpierw słyszymy o rzece, która wypływa ze świątyni, a im dłużej płynie, tym jest więcej wody. A później słyszymy o człowieku, który trzydzieści osiem lat jest chory, pewnie od wielu lat też mieszka przy świątyni w tych krużgankach dla chorych, a Jezus go pyta, czy chcesz być, czy chcesz być zdrowy? I ten człowiek nie odpowiada, tak, chcę, tylko odpowiada, nie ma człowieka, który by mnie wprowadził do sadzawki, kiedy następuje poruszenie wody. W komentarzach żydowskich do tej sadzawki Żydzi byli przekonani, że od czasu do czasu anioł pański porusza wodę w tej sadzawce i kto wejdzie wtedy w czasie poruszenia do tej wody, zostanie uzdrowiony. I kochani, te krużganki to nie jest szpital, tam nikt nikogo nie leczył. To bardziej hospicjum czy dom opieki społecznej, w której ci, którzy byli chorzy, byli trochę odizolowani od zdrowych, a jednocześnie byli przy świątyni. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że każdy z nas, siostry i bracia, ma takie, taką przestrzeń w swoim życiu, w którym nie chce być uzdrowiony. Myślę, że każdy z nas, czy większość z nas na pewno, ma takie grzechy, z których spowiada się od lat, z którymi nie udało się poradzić sobie. Na różnych etapach życia są to różne grzechy, ale czasem nawet dochodzimy do takiego momentu w życiu duchowym, że mówimy, nie da się. Z tego grzechu nie da się poprawić. I nawet kiedy idziemy do spowiedzi i go wyznajemy, to gdzieś w naszym sercu jest ta niewiara w to, że to uzdrowienie może nastąpić. Jeżeli ten człowiek trzydzieści osiem lat czekał na uzdrowienie, no to można stracić nadzieję. Więc siostro i bracie, czy my naprawdę chcemy wyzdrowieć z naszych grzechów? Czy my chcemy mieć uzdrowioną relację z Panem Bogiem? Myślę, że tak. Tylko szatan często wlewa w nasze serce brak nadziei i wiary w to, że to po prostu możliwe. Więc może warto odkurzyć chęci i pragnienie bycia wolnym od grzechów, od słabości, od tego, co wydaje nam się już częścią naszego życia tak bardzo, że już się tego na pewno nie pozbędziemy. Jestem przekonany, że pierwsze czytanie dzisiaj opisuje znowuż Kościół i każdego z nas. Człowiek z Ewangelii jest sam. Dokładnie tak samo jak ten z Ewangelii niedzielnej, której był niewidomy i go nikt nie widział, ludzie go nie zauważali. Więc obaj potrzebują człowieka. I tym człowiekiem, siostry i bracia, jesteś ty.
Da się wyjaśnić tą wodę płynącą ze świątyni, myślę, że w niejeden sposób, ale dla mnie na dzisiaj, na ten czas rekolekcji, kiedy czytam to słowo, to bardzo prosto da się to zinterpretować. Świątynia wypływa, ze świątyni wypływa woda Bożej miłości, wiary i nadziei. Ale my i serce każdego z nas też jest świątynią. I nawet jak w tej świątyni, czy ta świątynia jest takim, przepraszam, kapiącym kranem, to kropla do kropli przez wiele kranów powoduje, że dolewamy tej wody Bożej obecności, Bożej miłości i ta rzeka staje się coraz większa. I co się okazuje? Że po obu stronach tej rzeki rosną drzewa, które dają dobre owoce, których liście są lekarstwem, które dają życie. I jak ładnie pisze prorok, wszyscy zostaną uzdrowieni. I tym, tą rzeką jest Kościół. Kościół rozumiany jako wspólnota wierzących. Nie Kościół rozumiany jako budynek, ale jako relację moja z Panem Bogiem, a przez to moja z każdym drugim człowiekiem. Czy widzimy chrześcijaństwo, czy widzimy tą Eucharystię, naszą modlitwę, jako coś, co jest wodą żywą, nie tylko dla mnie, żebym ja mógł żyć, że nie, nie muszę egzystować, że mogę żyć pełnią życia i przez tą pełnię życia zaprosić do życia też drugiego, innego człowieka. Zobaczmy, że chory z Ewangelii dzisiejszej nie wyznaje wiary w Jezusa. On nawet nie wie, kto to jest. Kiedy go Żydzi zapytają, no nie wiem, uzdrowił mnie. A kiedy zobaczy, że to Jezus, to pójdzie i naskarży faryzeuszom, że to Jezus zrobił. Ale myślę, że miał serce pełne wdzięczności, że On stał się też źródłem życia dla innych. Wychodząc z tych krużganków chorych, idzie do ludzi i mówi o Jezusie, którego nie zna, ale doświadczył uzdrowienia i przez to staje się świadkiem skutecznego działania, skutecznej miłości, skutecznego słowa, skutecznej obecności, bo to Jezus go znowuż zobaczył. To Jezus skupił swój wzrok na nim. Więc może jest tak, że też czekasz trzydzieści osiem lat i już nie masz wiary w to, że zostaniesz uzdrowiony. A Bóg dzisiaj mówi, pyta, czy chcesz, ale czy jesteś też gotowy, by stać się kawałkiem czy małym źródełkiem, przez którą, przez które Bóg stanie się obecny w życiu Kościoła i w życiu drugiego człowieka. Kto chodzi do tego kościoła od zawsze? Tutaj do tego, proszę bardzo. Kto mieszka w Czerwieńsku tak długo, że od za- zawsze tu był? Dziękuję. Kto się czuje tutaj w domu? Wszyscy, kocham to. Ja jak je słyszę wszyscy, bo wystarczy, że jeden nie i już nie wszyscy. Kto umie czytać? Wszyscy. Ach, ta dzisiejsza młodzież. Kto przeczyta czytania w niedzielę, chociaż jeszcze nigdy tu nie czytał, gdzie ja stoję?
O, pani się skusiła. A, przepraszam, a reszta przestała umieć czytać? Ja pamiętam swoje pierwsze kazanie. Hmm, chyba z pierwszym kazaniem jest jak z pierwszą miłością. Moje pierwsze kazanie, skromnie powiem, że było genialne. Pół roku je pisałem pod okiem księdza Andrzeja, naszego wykładowcy homiletyki, i naprawdę było genialne. Stanąłem na ambonę, tak jak tutaj do was, sami klerycy, to najgorsza grupa, do której kazania się mówi. Skończyłem kazanie, po liturgii schodzimy do zakrystii, pytam diakona, który przewodniczył tej liturgii, mówię, jak było? On mówi, ty o czym to kazanie było? Ja mówię, jak o czym? Żeś powiedział tak szybko, że z całego kazania zrozumiałem amen. Więc idę do moich kolegów z roku, mówię, chłopaki, jak kazanie? Oni mówią, ty, świetne, nie, naprawdę świetne. Tylko my wiemy, o czym było, bo żeśmy je przeczytali wcześniej. No bo wcześniej się to kazanie mówiło przed swoim rocznikiem, żeby się trochę przełamać. Ja mówię, jak? No genialne, ale nikt go nie zrozumiał. Byłem w parafii, gdzie lektor, czytając mój ulubiony fragment o drzewie życia i drzewie poznania dobra i zła, zamienił słowo owoce na owce. I co wyszło? Ewa zerwała owce z drzewa zakazanego i dała Adasiowi do zjedzenia. No to owca to inaczej brzmi, nie wiem. Ja się na wsi wychowałem, ale nie wiedziałem, że owce rosną na drzewie. Pamiętajcie, że liturgia i to miejsce to jest dom. Tu się można pomylić. Ja zacząłem czytać z racji tego, że nie było starszych ministrantów, jako jedenastolatek. Nie było starszych lektorów, więc my żeśmy czytali jako młode chłopaki. Oni zawsze się śmiali, że Rysiek, to jak czytasz, to od pasa w górę jesteś stabilny, a twoje nogi tańczą. Ze stresu. Ja się zawsze modliłem, Panie Boże, spraw, żebym jak będę czytał, to żebym się nie pomylił. Moje ukochane czytanie, które powinno być dla wszystkich egzaminem, czy się nadajemy do czytania, to jest Nabuchodonozor, Szadrak, Meszach i Abednego z Księgi Machabejskiej. Polecam. Nabuchodonozor, spróbujcie kiedyś szybko powiedzieć. Nie chodzi o doskonałą liturgię, bo taka będzie w niebie. Chodzi tylko o to, albo aż o to, żeby się zaangażować. Ksiądz proboszcz, który siedzi za mną, i mój ksiądz proboszcz, moi rodzice mieszkali na parafii księdza proboszcza, dosłownie rzut kamieniem od filii, od kościoła filialnego, to oni tutaj nie rządzą. Oni sprawują tą liturgię jako pierwsi spośród równych na mocy sakramentu kapłaństwa, ale wy ją tak samo sprawujecie.
Ja jestem ze szkoły księdza znanego wam, zwłaszcza jak ktoś tu długo mieszka, księdza prałata Lisieckiego liturgicznej. W parafii on nas, nie księdza Mariusza, nie tego, tylko innego. Zawsze, no jak przyklękasz? Źle przyklękasz. Jak już mówisz Pan z wami, to nie musisz ludziom pomagać, odpowiedzą ci i z duchem twoim. Ja mówię, księże prałacie, ale nie ma ale. Ty masz swój tekst, oni mają swój tekst. Jak oni nie powiedzą, trudno. Nie powtarzaj refrenu psalmu, niech sami śpiewają. Bo to wy celebrujecie mszę świętą tak samo jak ja. Czuliście się kiedyś, nie wiem, trochę jak ksiądz? Ja myślę, że niektóre panie chciałyby kazanie powiedzieć, nie? Do mężów z tego miejsca. A wy, mężowie, niech was ręka boska broni. Może dlatego księża mówią kazania na mocy sakramentu święceń. Ale my sprawujemy liturgię wszyscy na mocy sakramentu chrztu. Jak się namaszcza dziecko olejem, to pada taki tekst, że jest kapłanem, prorokiem i królem. Kapłanem, bo może składać ofiarę Panu Bogu. Królem, bo ma godność królewską. I prorokiem, bo może przekazywać to, co Bóg chce powiedzieć. Przypominam, że prorok to nie jest ktoś, kto zna przyszłość. Prorok to jest ktoś, kto przekazuje to, co Bóg chce powiedzieć dzisiaj i teraz i tutaj. Może nie potrafisz przeczytać całego czytania. Ja to rozumiem, naprawdę, ja rozumiem stres. Raz mi się w życiu zdarzyło lektora zdjąć z ambony, bo zaczął czytać pan starszy ode mnie czytanie. Ja w życiu nie wiedziałem, że taki tekst jest w Biblii, więc mu przerwałem po dwóch minutach. Poprosiłem, żeby usiadł, przeczytałem tam czytanie. On mnie później przepraszał w zakrystii i mówi, księże, nie wziąłem okularów, więc próbowałem coś wymyślić. Ja mówię, okej, ale na drugi raz to nie, dobra? Mhm. Później jak on podchodził do ambony, to ja naprawdę miałem stres. Czy wziął okulary te, które powinien. Dzisiaj też muszę nosić dwie pary. Niedoskonała liturgia, tylko zaangażowana. Więc skoro nie potrafisz przeczytać czytania, bo, bo zdrowie, bo stres, bo nie wiem, bo ludzie patrzą, niech se patrzą, to może modlitwę wiernych, jedno zdanie. A da się modlitwę wierną nawet w trzech słowach ułożyć każde wezwanie. A może, drogie panie, zwłaszcza wy, bo my nie jesteśmy aż tak dokładni, wyprać i wyprasować obrus, a może bieliznę kielichową. Ja jestem z parafii, gdzie śmieję się, że jestem w ogóle niepotrzebny, bo tam ludzie wszystko robią. Wszystko, co mogą robić świeccy, to robią. My nie robimy. Ja się nie pytam proboszcza, czy jest, czy jest wino, czy są hostie, komunikanty, bo ktoś już o to zadbał ze świeckich. Dwa razy w roku w procesji przynoszą wszystkie komunikanty, wino, hostie. My nie kupujemy. Wystarcza na cały rok z dwóch procesji, na odpust i na Wielki Czwartek. Bo to jest wasz Kościół.
Zobaczcie, to jest któryś proboszcz w ciągu ostatnich lat. A ludzie są ci sami, bo to jest wasze miejsce, to jest wasz dom. I w domu nie musi być doskonale, ale trzeba być zaangażowanym. Jak, mm, może warto poszukać innych talentów. Ja nie śpiewam psalmów, bo mi zabroniono w seminarium, ale jak muszę, to śpiewam. Już potrafię. I pewnie pan organista będzie się śmiał, ale ja nigdy nie wiem, którą melodię zacznę. Mam dwie w głowie. Jak zacznę jedną, to już ją pociągnę, ale jak każecie mi śpiewać na tą drugą, nie ma szans. Ale każdy z nas coś może wnieść do tej parafii, do tej liturgii, do tego kościoła. Przykładem niech będzie Karpatka. W parafii jednej, w której posługiwałem, użyłem przykładu Karpatki. I powiedziałem takie zdanie. Bardzo lubię Karpatkę, przecinek, ale nie mogę jej jeść, bo mam cukrzycę. To był poniedziałek, wieczór. Rano przychodzę we wtorek do konfesjonału, dobrze, że zapaliłem światło, zanim usiadłem, patrzę, blacha Karpatki. Wziąłem blachę Karpatki, no nie będę z Karpatką siedział w konfesjonale, idę do zakrystii, wchodzę do zakrystii, widzę siostrę, a siostra mówi, Karpatka jest dla księdza. Ja mówię, no mam w rękach. Nie, nie, tam stoi druga. Po mszy wziąłem obie Karpatki, poszedłem do, na jadalnię, wchodzę, pani Bożenka, która gotowała, mówi, e, Karpatka jest dla księdza. Ja mówię, no mam dwie, nie, tam jest trzecia. A siostra powiedziała, że z góry przyniesie czwartą zaraz, bo siostry mieszkały na ostatnim piętrze. I tak siedzimy przed tymi czterema blachami Karpatki i proboszcz mówi, Rysiek, powiedz, że lubisz drożdżowca. I nikt drożdżowca nie przyniósł. Ja nie wiem, może wszyscy umieli Karpatkę robić. Ale zobaczmy, nawet upieczenie, upieczenie Karpatki może być zaangażowaniem w parafię. W mojej parafii na koniec, na koniec Bożego Narodzenia, okresu, zrobiliśmy taki mały poczęstunek dla wszystkich, którzy przyszli na dwunastą do kościoła i my żeśmy zapewnili kiełbasę i rzucili takie hasło gdzieś, żeby ktoś jakieś ciasto przyniósł, to było sympatycznie, czternaście blach ciasta było i czternaście sałatek. Wiecie, ile zostało z tego wszystkiego? Jedna dwulitrowa miska sałatek. Wszystko zjedli. I o to chodziło, żeby ludzie przyszli i pobyli ze sobą. I to ludzie przygotowali. Ja z księdzem Łukaszem żeśmy upiekli kiełbasy w piekarniku. Policzyłem, mamy sześć piekarników na terenie plebanii. Wszystkie chodziły, żeby tą kiełbasę, kiełbasę upiec. Bo może możesz przynieść ciasto. Księdza Mariusza już nie trzeba dokarmiać, ale księdza proboszcza i owszem. Może potrafisz wyprasować puryfikaterz czy korporał, a może nie wiesz, co możesz. To może warto przyjść w sobotę na to spotkanie na piętnastą i zapytać się, księże, coś chcę na te triduum zrobić, może przyniosę dary, może przeczytam modlitwę wiernych, może rozpalę ognisko, może świeczki rozdam, może coś zaśpiewam, może coś przygotuję. To jest wasza liturgia, nie nasza. Ja naprawdę chętnie oddaję wszystko, co można świeckim oddać w liturgii, to oddam.
Ja uwielbiam ten moment tutaj w tej parafii, że wychodzi pani z ławki i czyta modlitwę wiernych. Przepraszam, czyta czytanie. Modlitwę wiernych to za moment pewnie. Mam nadzieję, że ktoś będzie miał odwagę. Może nie umiesz ułożyć modlitwy wiernych? Jak to papieżowi powiedzieliśmy w Gorzowie, pomożemy. Ksiądz Mariusz umie, ksiądz Darek też umie, a jak trzeba będzie, to pewnie Bartek, jak jest liturgiczny, to też umie. Można się nauczyć, tylko trzeba chcieć. I jest pytanie, czy my chcemy. I możemy się bać, możemy mieć stres, żeby się w cokolwiek zaangażować publicznie. Może twoim miejscem nie jest wejście do prezbiterium i przeczytanie czegoś, bo to naprawdę trudne dla ciebie, ale ta, ja zawsze mówię, bardzo lubię hmm, książkę Dywizjon trzysta trzy i rozdział o mechanikach. I on jest zatytułowany Szare korzenie pięknych kwiatów. Co z tego, że ci myśliwcami latali, jak mechanicy nie naprawialiby im samolotów. Zobaczmy na posługę kościelnego. On musi przyjść, otworzyć, zapalić, posprzątać, żeby to było w miarę czysto. Tego nikt nie widzi. Ale to też jest zaangażowanie w liturgię. To, że wrzucacie na tacę, też jest zaangażowaniem w liturgię. To, że śpiewacie z panem organistą, też jest zaangażowaniem w liturgię. To, że odpowiadacie, też jest zaangażowanym w liturgię. Uwierzcie mi, że byłem na mszach ślubnych, gdzie ja zacząłem Ojcze Nasz na mszy świętej i ja mówiłem z organistą. Państwo młodzi się nie liczą, no bo oni są w takim stresie, że co, co, co my żeśmy zrobili. Ale goście, to ktoś nie zna Ojcze Nasz? Kto, a kto zna? Ręka do góry? Większość zna, widzę, dobrze. To po łacinie, to proszę się nauczyć po grecku. Bardzo ładnie brzmi po grecku Ojcze Nasz. Bo z naszego zaangażowania tutaj wypływa siła do pokonania grzechów. Bo wychodzimy z egoizmu skupienia się, że ja walczę z moim grzechem, jestem zaangażowany w miłość, a miłość jest najlepszym wypełnieniem prawa. I zamiast walczyć z grzechem, jak rozwinę w sobie miłość, to okaże się, że grzech, który mi towarzyszy od trzydziestu ośmiu lat, nagle znika. Bo Pan Bóg zaprasza do miłości, do drugiego człowieka, do relacji. A wtedy grzech staje się mało ważny. Chciałbym, żebyście się poczuli, bo ja was tak, ja was tak odbieram. Nie powiem, że czuję w takiej przestrzeni moich emocji, ale czuję w przestrzeni mojej wiary, że ta parafia jest żywą świątynią, z której wypływa woda, lepsza niż w Odrze, dzięki czemu Laski, Mietków i Czerwieńsk są pełne życia. Nie potrzeba więcej ludzi, potrzeba więcej życia. Potrzeba większego zaangażowania naszego. Może twoim powołaniem jest bycie w grupie modlitewnej i będziesz się modlił za, za tą parafię, za proboszcza. Poznałem siostrę zakonną, która jak Jan Paweł drugi został papieżem, złożyła ślub milczenia w intencji papieża.
Umarła po papieżu, po dwa tysiące piątym roku. Więc milczała przez ponad prawie trzydzieści lat w intencji papieża. I może takie jest twoje powołanie, do tego, żeby się modlić. A może świetnie się realizujesz w organizacji i Caritas jest dla ciebie. Jakaś działalność charytatywna w tej parafii. A może potrafisz świetnie gotować i można dokarmić pół parafii. Zaangażowanie powoduje, że łatwiej nam pokonać grzech, bo wchodzimy w przestrzeń miłości i służby. Na koniec chcę Wam, kochani, podziękować za zaangażowanie, za obecność, za to, że jak pytam, to odpowiadacie. Najgorsze są rekolekcje, kiedy ja pytam, nie wiem, kto wierzy w Boga i cisza. W Głogowie na chrzcie kiedyś jest to pytanie, czy wyrzekasz, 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 później jest wierzysz, wierzysz, wierzysz. No i pytam się, czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba, ziemi, a cały Kościół do mnie, wyrzekam się. I pani z pierwszej ławki, pani, która wtedy miała prawie sto lat, tak siedzi i mówi, a ja to wierzę. No ja mówię jeszcze raz, jeszcze raz wam zadam pytanie, posłuchajcie pytania. A nie, to wierzymy. My z automatu odpowiadamy często. Był błąd w starym lekcjonarzu i jedno z czytań kończyło się wezwaniem, z, yy, wezwaniem czytanie kończyło się nie oto Słowo Boże, tylko słowo, oto Słowo Pańskie. Jak ludzie odpowiadali? Połowa właściwie, połowa odwrotnie. My z automatu robimy wiele rzeczy. A zaangażowanie w liturgię powoduje, że my jesteśmy skupieni na niej. Że ja uważam, co się dzieje, co ksiądz czyta. I księża też popełniają błędy, nie martwcie się. Ja nie, nieraz pochowałem kogoś w dzień urodzin. Módlmy się za zmarłego Kazimierza z racji trzydziestej pierwszej rocznicy urodzin. Patrzę, a Kazimierz siedzi w pierwszej ławce, robi wielkie oczy, mówi, ja bym chciał jeszcze trochę pożyć. Ja mówię, trudno, no. Już pochowałem, to szykujemy pogrzeb, nie? Nie bójmy się popełniać błędów, ale bądźmy zaangażowani, bo ja dzisiaj nie mam stresu mówić kazanie, nie mam stresu czytać. Po trzydziestu latach stres odchodzi i staje się to proste. Może, drogie żony, warto pomyśleć, nakleić mężowi naklejkę, wysłać go na szafarza Najświętszej Eucharystii. Niech pomaga księdzu komunię nosić do chorych. Albo udzielać komunię, kiedy, kiedy jest tylko jeden kapłan, na przykład w czasie wakacji, a cała, cały kościół ludzi. Może warto zostać precentorką, czyli kobietą, która zna się na liturgii prawie tak dobrze jak ksiądz i potrafi wszystko zorganizować poza prezbiterium, bo w prezbiterium za to jest ceremoniarz odpowiedzialny. Tego wszystkiego można się nauczyć. Pytanie jest, czy chcecie i czy widzicie w zaangażowaniu walkę ze słabością, grzechem i czy widzicie, że twoje zaangażowanie jest wodą żywą. Bo ja to widzę i tego doświadczam i za to wam serdecznie dziękuję. Bóg zapłać.